Kiedy miałam 15 lat, zaczęłam rozumieć, że w moim domu nic nie będzie takie jak u innych, że moja własna matka, która powinna być dla mnie oparciem, stała się moją największą rywalką, a nawet wrogiem, bo każde spojrzenie chłopaka skierowane w moją stronę budziło w niej coś chorego, jakby strach i zazdrość. I od tego momentu rozpoczęła się moja droga przez piekło, w którym najboleśniejsze ciosy zadawała ta, która powinna mnie chronić. Mam na imię Eliza i chcę opowiedzieć historię, która pali mnie od środka, bo moja matka, Lena, narcyzka z uśmiechem wyuczonym jak rola w teatrze, od zawsze flirtowała z każdym mężczyzną, którego wprowadziłam do mojego życia, tłumacząc to tym, że ja nie zasługuję na kogoś atrakcyjnego, a ona wciąż ma prawo być w centrum uwagi. I choć przez długie lata starałam się temu zaprzeczać, oszukiwać siebie, że przesadzam, to z czasem nie miałam już wątpliwości, że jej celem było zniszczyć każdą moją więź i każde szczęście, jakie próbowałam zbudować. Pamiętam, jak pierwszy raz zdałam sobie sprawę z jej toksyczności na przyjęciu urodzinowym koleżanki, gdy miałam dopiero 15 lat. Przyszła ze mną nieproszona i stanęła w bikini pośrodku grupy nastolatków, śmiejąc się zbyt głośno z ich żartów, poprawiając ramionczka stroju w sposób aż obsceniczny, a chłopcy nie wiedzieli, jak się zachować. Jeden z nich podszedł do mnie później i z mieszaniną zakłopotania i fascynacji powiedział: „Twoja mama jest interesująca.” A ja poczułam, jak policzki płoną mi ze wstydu. Kiedy wróciłyśmy do domu, zebrałam się na odwagę i spytałam: „Mamo, nie uważasz, że ten strój był trochę nieodpowiedni?” A ona spojrzała na mnie zimno i powiedziała: „Kochanie, to, że zaczynasz dostawać odrobinę uwagi, nie znaczy, że tylko ty masz prawo czuć się piękna. Ja też wciąż jestem młoda i nie zamierzam stawać się niewidzialna, tylko dlatego, że dorastasz. I wtedy po raz pierwszy w jej głosie usłyszałam jadowity ton rywalizacji. Od tamtej pory zaczęło się coś, co dziś nazywam sabotażem mojego życia. Bo gdy tylko w moim otoczeniu pojawiał się jakiś chłopak, nagle wypadały tam rodzinne obowiązki. Dziwnym trafem nigdy nie mogłam iść na szkolną zabawę, bo akurat trzeba było odwiedzić babcię, albo nagle miałyśmy zarezerwowany wyjazd do spa, który rzekomo miał nas zbliżyć. A ja byłam naiwna i wierzyłam, że matka naprawdę chce mojego dobra. Tymczasem ona odbierała telefony od chłopaków, którzy próbowali się do mnie dodzwonić i mówiła im, że jestem chora, zajęta, albo po prostu nie chcę z nimi rozmawiać. A gdy wreszcie przyjaciółka powiedziała mi, że chłopak z mojej klasy próbował od tygodni mnie zaprosić na bal maturalny, ale matka wciąż go zbywała, poczułam, jakby ktoś wylał na mnie kubeł lodu. Kiedy ją skonfrontowałam, bez wstydu odpowiedziała: Chroniłam cię. Ci chłopcy chcą tylko jednego. Jesteś zbyt naiwna, by to dostrzec. A kiedy krzyknęłam, że to nie jej decyzja, że zabrała mi prawo do wyboru, usłyszałam tylko: dopóki mieszkasz pod moim dachem, wszystko w twoim życiu to moja decyzja. I wtedy zaczęłam rozumieć, że nie chodziło o troskę, tylko o kontrolę. Gdy miałam 17 lat, poznałam Dawida, mojego pierwszego prawdziwego chłopaka. Wrażliwego, pełnego pasji. Chciał zostać nauczycielem i spędzaliśmy godziny na rozmowach o książkach i przyszłości. Unikałam przedstawienia go matce tak długo, jak mogłam, wymyślając wymówki, by spotykać się tylko w kinach albo kawiarniach, ale w końcu przyszedł dzień, gdy nalegał, że musi poznać moich rodziców. Tamtego wieczoru moja matka wyszła z sypialni ubrana w czarną sukienkę, która wyglądała jak przeznaczona na bankiet, a nie na domową kolację, z dekoltem tak głębokim, że nie mogłam oddychać ze wstydu. I kiedy Dawid podał jej rękę, ona mruknęła. Mów mi, Lena, bo pani sprawia, że czuję się staro. Przez całą kolację zagarniała rozmowę, dotykała jego ramienia, śmiała się ze wszystkiego, co powiedział. A gdy wyszliśmy, Dawid zachwycony wyszeptał: Twoja mama jest niesamowita, taka młoda i ciekawa. A ja czułam, jak serce pęka. Kilka tygodni później odkryłam, że Lena wysyłała mu wiadomości z mojego telefonu, zapraszając go, kiedy wiedziała, że mnie nie ma. Aż wreszcie natknęłam się na komputerze na czat pełen jej zdjęć w wyzywających pozach i słów, że czuję się jak dwudziestolatka uwięziona w ciele matki, a on odpowiadał: nie wyglądasz jak matka nikogo, raczej jak starsza siostra Elizy. I wtedy świat mi runął, bo wiedziałam, że matka nie cofnie się przed niczym, by odebrać mi to, co kocham. Pamiętam konfrontację, kiedy wydrukowałam wszystkie te wiadomości i położyłam na stole przed Dawidem. A on zaczął bełkotać. Elizo, mogę to wyjaśnić. A ja krzyknęłam: wyjaśnić, że zdradzałeś mnie z moją matką? A Lena weszła do salonu w kolejnej kusej sukience i zamiast wstydu zobaczyłam na jej twarzy tylko irytację, że została złapana. Powiedziała lodowato: przestań dramatyzować. Jesteśmy tylko przyjaciółmi. On potrzebuje kogoś dojrzałego do rozmów. A kiedy pokazałam jej jedno z jej własnych zdjęć w obcisłym topie, Dawid spuścił wzrok i nie potrafił mi spojrzeć w oczy. Wyszeptał: Twoja mama mnie rozumie. A ja wyrzuciłam go z domu, a potem odwróciłam się do Leny i spytałam: jak mogłaś mi to zrobić? A ona wzruszyła ramionami. Miłość nie zna wieku ani granic. Jeśli woli mnie, to znaczy, że coś jest z tobą nie tak. I wtedy coś we mnie pękło. Przestałam być naiwna i zaczęłam patrzeć na nią jak na drapieżnika, który całe życie polował na moje poczucie własnej wartości.
Od tamtej pory rozpoczęła się między nami wojna psychologiczna, bo kiedy ona próbowała uwodzić chłopaków na rodzinnych uroczystościach, ja z uśmiechem mówiłam: Mamo, czy brałaś dziś witaminy na pamięć? Wyglądasz na zmęczoną. Gdy flirtowała z kelnerem, pytałam głośno, czy nie powinna już iść odpocząć, skoro ma swoje problemy z kręgosłupem, których oczywiście nie miała. A ona płonęła wściekłością, ale nie mogła się przyznać przed innymi, że to teatr. Na weselu kuzynki przyszła w białej, obcisłej sukience, wyglądając, jakby chciała konkurować z panną młodą, i gdy przylgnęła do grupy studentów, ja z szerokim uśmiechem powiedziałam: Mamo, ciocia pytała, czy twoje bóle pleców się poprawiły. A ona zamarła, a chłopcy odeszli, znudzeni. Wiedziałam, że trafiłam w jej słaby punkt i że od teraz to ja będę zadawać ciosy. W końcu, gdy byłam na studiach, poznałam Marcela, starszego, eleganckiego doradcę finansowego, który traktował mnie jak równą sobie, nie jak dziewczynkę i po raz pierwszy czułam, że ktoś naprawdę mnie widzi. Ale bałam się przedstawić go Lenie, wiedząc, że zniszczy i to. W końcu jednak musiał ją poznać i oczywiście przyszła na kolację ubrana w suknię za kilkaset euro, z fryzurą jak z czerwonego dywanu i przez całą kolację rzucała dwuznaczne uwagi o tym, że mężczyźni, którzy rozumieją pieniądze, zawsze ją pociągali. Aż wreszcie zrozumiałam, że robi dokładnie to samo, co zawsze. Poluje. 3 tygodnie później, gdy weszłam niespodziewanie do mieszkania Marcela, zobaczyłam torebkę Leny na blacie kuchennym, a w sypialni ją samą w koronkowej bieliźnie na jego łóżku, a on patrzył na nią tak, jak kiedyś na mnie. Wtedy coś we mnie umarło. Resztki nadziei, że może kiedyś matka przestanie mnie traktować jak konkurencję. Po tym wszystkim spakowałam się i odeszłam, wynajmując za własne pieniądze małą kawalerkę. Żyjąc za kilkaset euro miesięcznie, pracując na 2 etaty, żeby tylko nie musieć wracać do domu, gdzie czekała kobieta, która powinna być moją matką, a od zawsze była moją przeciwniczką. Dziś, kiedy patrzę na to z dystansu, wiem, że nigdy nie chodziło o to, żebym była szczęśliwa. Chodziło o to, żeby ona nie czuła się stara, zapomniana, nieatrakcyjna. I dlatego przez całe życie flirtowała z każdym moim chłopakiem, mówiąc mi w twarz, że ja nie zasługuję na miłość, a tylko ona ma prawo być kochana. Kiedy wyniosłam się z domu i zaczęłam żyć sama w małej kawalerce, którą udało mi się wynająć za 450 euro, miesięcznie, poczułam ulgę i strach jednocześnie, bo z jednej strony wiedziałam, że uwolniłam się od codziennej trucizny, a z drugiej nie miałam pojęcia, jak przetrwam finansowo i emocjonalnie. Pracowałam w księgarni uniwersyteckiej w ciągu dnia, a wieczorami kelnerowałam w restauracji, gdzie często padałam ze zmęczenia, ale wciąż powtarzałam sobie, że każda godzina pracy jest lepsza niż siedzenie w domu z Leną, która nazywała się moją matką, a w rzeczywistości przez lata niszczyła moje życie. Zdarzało się, że jadłam tylko makaron instant, bo nie starczało mi do pierwszego, ale każdy talerz makaronu smakował wolnością, a nie upokorzeniem, jak wtedy, gdy matka odbierała mi telefony i mówiła chłopakom, że nie jestem zainteresowana. Mimo to psychicznie było gorzej, bo jej głos wciąż brzmiał w mojej głowie, a każde słowo „nie zasługujesz na miłość” powracało w chwilach, kiedy ktoś mnie chwalił albo mówił, że mu się podobam. I wtedy od razu miałam wątpliwości, czy to szczere, czy tylko złudzenie. Dlatego po kilku miesiącach zebrałam się na odwagę i poszłam na terapię, gdzie po raz pierwszy usłyszałam, że to, co przeżyłam, nie było troską, ale systematycznym emocjonalnym znęcaniem się. Terapeutka powiedziała: Twoja matka cierpi na narcystyczne zaburzenie osobowości. Nie chodzi o ciebie, tylko o nią. Dla niej jesteś nie córką, ale rywalką, bo jej własna wartość zależy od tego, czy wciąż czuje się atrakcyjna w oczach mężczyzn. I choć poczułam ulgę, to jednocześnie serce ścisnęło mi się, bo to znaczyło, że nigdy nie miałam matki w prawdziwym tego słowa znaczeniu. Na drugim roku studiów zaczęłam się zmieniać. Powoli odzyskiwałam siebie, ubierałam się jak chciałam, nie przejmując się już jej uwagami, że wyglądam tanio albo prowokująco, bo teraz wiedziałam, że to były kłamstwa mające mnie ukryć, a ja chciałam wreszcie istnieć. Wtedy poznałam Piotra, chłopaka z mojego roku psychologii, który od początku traktował mnie z czułością, nie naciskał, był cierpliwy i spokojny. I choć bałam się wpuścić go do mojego świata, bo wciąż miałam w głowie, że Lena prędzej czy później się pojawi i spróbuje go odebrać, zdecydowałam się dać mu szansę. Ale przez pierwsze miesiące nie powiedziałam mu prawdy o matce. Mówiłam tylko, że nie mam kontaktu z rodziną. Aż pewnego dnia zapytał: Elizo, dlaczego tak reagujesz, kiedy ktoś cię chwali? Dlaczego wyglądasz, jakby cię to bolało? I wtedy pękłam. Opowiedziałam mu wszystko. A on objął mnie i powiedział: To nie ty byłaś winna, to ona jest chora. Ty jesteś wartościowa, nawet jeśli nigdy tego nie słyszałaś od niej. I te słowa były dla mnie jak pierwszy oddech po latach duszenia się.
Nasz związek trwał 2 lata i dzięki niemu nauczyłam się, że mogę być kochana bez manipulacji. Ale oczywiście Lena nie mogła pozwolić, żeby było dobrze, bo gdy dowiedziała się przez znajomych, że mam chłopaka, nagle zaczęła pojawiać się w miejscach, gdzie studiowałam. Siedziała w korytarzu uczelni niby przypadkiem. A gdy Piotr ją zobaczył, uśmiechnęła się do niego tym swoim fałszywym, uwodzicielskim uśmiechem i powiedziała: Teraz rozumiem, dlaczego Eliza tak się ukrywała. Jesteś naprawdę przystojny. A ja chciałam zapaść się pod ziemię. Na szczęście Piotr spojrzał na nią z politowaniem i odwrócił się do mnie, mówiąc: Nie musisz się bać. Ja wiem, kim ona jest. I to mnie wzmocniło, bo po raz pierwszy ktoś stanął po mojej stronie przeciwko niej. Mimo to Lena nie odpuszczała. Zaczęła wysyłać mu wiadomości, które potem mi pokazał. Były pełne sugestii, że powinni się spotkać dla dobra Elizy, żeby zrozumieć, jak jej pomóc. I choć Piotr nigdy nie odpowiedział, czułam znów to samo piekło, co kiedyś, tę samą próbę odebrania mi wszystkiego. Wtedy napisałam do niej pierwszy raz od lat. Jeśli jeszcze raz skontaktujesz się z moim chłopakiem, złożę zawiadomienie o nękaniu i założę ci sprawę, trzymaj się z dala od mojego życia. A ona odpisała tylko: zobaczymy, czy przetrwasz bez matki. Jakby wciąż uważała, że ma nade mną władzę. Minęły kolejne lata. Obroniłam się na studiach i zaczęłam pracę jako terapeutka. Ironia losu, że sama, niszczona przez matkę narcyskę, teraz pomagałam ludziom wychodzić z podobnych piekieł. I choć czasem wracały do mnie jej słowa, już wiedziałam, że nie mają żadnej mocy. Że to, co kiedyś było jej bronią, teraz stało się dowodem jej słabości. Ale wszystko wróciło, gdy zmarł mój dziadek. Jedyna osoba z rodziny, która kiedykolwiek naprawdę mnie rozumiała. I poszłam na pogrzeb, wiedząc, że tam spotkam Lenę po latach. Zobaczyłam ją przy trumnie, ubraną w czarną sukienkę tak krótką i obcisłą, że wyglądała, jakby przyszła na bankiet, a nie na pożegnanie własnego teścia. Makijaż miała ciężki, włosy zrobione na fale jak dwudziestolatka. I zamiast żałoby biła od niej desperacja. Desperacja kobiety, która wciąż chce, żeby wszyscy patrzyli tylko na nią. Podeszła do mnie i powiedziała: Elizo, musimy porozmawiać, tak bardzo za tobą tęskniłam. A ja spojrzałam na nią chłodno i odparłam: Tęskniłaś za kim? Za córką czy za rywalką, z którą mogłaś walczyć o uwagę mężczyzn? A wokół zapadła cisza, bo część rodziny usłyszała moje słowa. Ona spłonęła rumieńcem, ale wciąż próbowała grać rolę ofiary, mówiąc: Byłam chora, robiłam błędy, ale zmieniłam się. I wtedy zrozumiałam, że nigdy się nie zmieni, że może ubrać swoje kłamstwa w nowe słowa, może płakać, może błagać, ale prawdy to nie zakryje. Ona nigdy nie była moją matką, tylko kobietą, która całe życie konkurowała ze mną o